Witajcie w kolejnym odcinku serii Tanie Progranie, w którym testujemy, czy tanie myszki z Chin mogą dorównywać tym najlepszym sprzętom na rynku europejskim. Dzień dobry moi drodzy, ja was witam w kolejnym odcinku, kolejna niedziela, mamy kolejną mychę z AliExpress do testowania. Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie V X E R jeden Pro Max. Wersja jest po prostu z większą baterią. Otwieramy pudełeczko, w ogóle pudełko chyba jedne z fajniejszych, które dostałem, jeszcze fajniejsze niż dareu, takie bardzo solidne. Czarno-złote kolory, oczywiście bardzo glamour. Myszeczka w foliowym opakowaniu, zobaczymy sobie na samym końcu. W środku oczywiście mamy jeszcze gąbkę i pod gąbką kryje nam się pudełeczko i w pudełeczku, moi drodzy, dostajemy, otwieramy, otwieramy, mamy kabel, mamy kabel chyba do dongla. Tutaj jest instrukcja obsługi, niepotrzebna. Chyba to jest zwykły dongiel, który obsługuje tysiąc herców. Może się przydać, ale nie jest jakby wymagany. I w środku dostajemy jeszcze, moi drodzy, V X E, to jakiś certyfikat. Dostajemy dodatkowo ślizgacze. Zaraz sobie zobaczymy, czy one są takie same, czy jakieś, i, czy jakieś inne. Mm, i gripy. Gripy boczne i gripy, chyba to jest pod tył, mi się wydaje, pod nadgarstek tutaj, pod tą część. I y, gripy na przyciski, całkiem fajnie, całkiem spoko wyposażenie. Y, sama myszeczka, cyk, prezentuje się w taki sposób. Tak wam to pokażę. I zobaczmy, czy ślizgacze są takie same. Nie, są inne chyba, tak, są inne. Na, na myszce widzimy, że mamy dwa takie duże ślizgi, a te ślizgi są zdecydowane, zdecydowanie mniejsze i one chyba są po prostu, żeby było mniejsze tarcie. Jak ktoś lubi, żeby mycha chodziła szybciej, to jak najbardziej spoko. Fajne, fajne gadżeciki. Na pewno plusik, że nie trzeba zamawiać tego z zewnętrznych stron i od kogoś oddzielnie. Tylko mam wszystko w zestawie. Dodatkowo do mychy trzeba było zamówić dongle cztery K, żeby myszka działała na cztery tysiące herców odświeżania. Otwierałem pudełeczko, papierek. Pa-, po papierku widzimy samego dongla. Raczej tu nic szczególnego nie ma. Dongle jak zwykły dongle, moi drodzy. cztery K, wszystko działa e, bardzo fajnie. Teraz zobaczcie, gdzie można kupić sobie taką myszeczkę i od razu podrzucę wam w komentarzu link. Myszkę oczywiście zamawiamy sobie z AliExpress. Ja za nią płaciłem w okolicach chyba dwieście siedemdziesiąt złotych. Tak jak widzicie, macie tutaj kilka różnych opcji. Jest chyba zwykła, e, w różnych kolorach oczywiście. R jeden Pro, one się różnią tylko i wyłącznie z tego co pamiętam sensorami, plus ewentualnie wielkością baterii. Zaraz sobie zobaczymy. Ja mam oczywiście wersję Pro Maxa, tą z największą baterią. Gdzie one są?
O, to jest wersja Pro Max, ona kosztuje sto osiemdziesiąt cztery złote. No i za sto osiemdziesiąt cztery złote, moi drodzy, dostajecie tylko i wyłącznie myszkę, która obsługuje wam dwieście, tysiąc herców, a my jeszcze do tego dokupiliśmy dongla. Sam dongiel kosztuje pięćdziesiąt złotych, czyli aktualnie myszka kosztuje mniej niż to, co zapłaciłem, dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści złotych. Powiem wam szczerze, że to całkiem zmienia w ogóle moje teraz spojrzenie, bo ja za tą mychę płaciłem chyba dwieście siedemdziesiąt złotych, łącznie za wszystko. O, to widzę chyba, że nawet jest jakaś promka. Eee, oczywiście link do zamówienia będziecie mieli tutaj, tutaj na dole, jeżeli ktoś chce z was sobie ją zobaczyć, to zapraszam was bardzo serdecznie. Ja jeszcze na szybko rzucę okiem, czym one się dokładnie różnią, żebyście mogli mieć jakieś spojrzenie. Tak, tutaj jest przede wszystkim waga. Tutaj ta waga głównie wynika z tego, że myszka jest po prostu cięższa, bo ma większą baterię. No, no i to w sumie chyba tyle, jeżeli chodzi o, o to ogłoszenie. Jeżeli macie ochotę, to zawsze macie wszystko pod ręką. Spójrzcie, czy nie macie wrażenia, że już kiedyś widzieliście tą mychę? Bo wydaje mi się, że na pewno widzieliście. I ja tak samo, ponieważ jest ta myszka naprawdę bardzo podobna do Ajazza sto pięćdziesiąt dziewięć. Raz, że mamy tutaj takiego typowego garba dla tej mychy, e, tutaj u góry i macie również bardzo spadający przód i jest ona praktycznie, no może nie taka sama, bo jak sobie spojrzycie tutaj na ten wykres, który wam przygotowałem, macie te informacje o wymiarach tej myszki i macie porównanie tak naprawdę jeden do jednego z pozostałymi. Tak naprawdę Lamzu Maya tutaj jest większy od tych myszek, sobie ją chyba usuniemy. I spójrzcie, jak bardzo podobny jest V X R jeden Pro Max, Pro Max, ponieważ, ponieważ jest ona troszkę większa niż zwykła wersja Pro, w porównaniu do Ajazza sto pięćdziesiąt dziewięć Pro. Tak naprawdę wymiary są bardzo podobne i nawet te kształty widzicie, że są e, praktycznie identyczne. No ewentualnie V X jeden, V X R jeden Pro Max macie tutaj troszkę wyższy ten przód. Nie jest to jakoś super mocno odczuwalne, ale no jakby takie lekkie różnice y, faktycznie są. Jeżeli chodzi o jakość tych plastików, powiem wam szczerze, że ona jest naprawdę bardzo podobna do tego Ajazza sto pięćdziesiąt dziewięć Pro i nie widzę tu tak jakby większych różnic, jeżeli chodzi o wygląd i jakość między tymi mychami. No ewentualnie uważam, że troszkę lepsze są ślizgacze w V X E. Też jakby nie są, wiecie, takiej super jakości, jak przykładowo jest to w myszkach Vaxe, ale no mimo wszystko są lepsze niż w Ajazie sto pięćdziesiąt dziewięć. I tutaj będziecie musieli się zastanowić, co jest dla was ważniejsze, czy wolicie na przykład dopłacić do, do lepszych ślizgaczy, czy chcecie mieć tańszą myszkę i zaakceptować, że te ślizgacze jakby są troszkę niższej jakości i grać na Ajazie sto pięćdziesiąt dziewięć Pro. Ale tak naprawdę jest to tak naprawdę większość, jeżeli chodzi o, o wygląd i jakość porównanie do Ajaza sto pięćdziesiąt dziewięć. I też nie ma się czego przyczepić, plastik jest w porządku, tylko jak tutaj przykładowo, jak sobie wciskam, to czuć, że ten plastik troszkę pracuje, tak jakby mm, ten plastik był bardziej miękki. W przypadku Ajaza sto pięćdziesiąt dziewięć tego nie było, tam ten plastik był bardziej sztywny, a tutaj jednak czuć, że ten plastik jest taki bardziej miękki. Oczywiście dzieje się to tylko i wyłącznie przy mocniejszym wciskaniu tej mychy. Poza tym jest wszystko w porządku, nic nie lata, przyciski są dobrze spasowane.
No nie ma takiego przeskoku, widzicie, jak w Dareu. Wszystko jest fajnie spasowane, wszystko fajnie klika, więc akurat ta mycha naprawdę uważam, że jest w porządku. Jeżeli chodzi o podzespoły tej myszki, to znowu będziemy porównywali ją sobie do, do Ajazza sto pięćdziesiąt dziewięć. Tutaj największą różnicą, jaką mamy, no to są przełączniki. Jeżeli chodzi o przełączniki w Ajazie, tam mieliśmy Huano, one faktycznie całkiem spoko klikały. Tutaj mamy przełączniki Kailha i też uważam, że one są całkiem przyjemne. Na pewno są dużo bardziej przyjemniejsze niż w Dareu. I nawet tutaj, tak jak pokazywałem wcześniej, widzicie, że ten klik jest naprawdę bardzo fajny i ten przycisk jest taki crispy, tak jak na przykład klikacie sobie w tą mychę, to faktycznie czujecie taki bardzo fajny, przyjemny klik pod tymi przełącznikami, więc tutaj na pewno daje ogromnego plusika, jeżeli chodzi o te przełączniki, naprawdę bardzo fajnie klikają. Jeżeli chodzi o te przyciski boczne, no też są przyjemne. Jeżeli używacie, na pewno nie będzie wam przeszkadzały te przełączniki. Scroll, przyjemnie, w sumie bardzo podobnie jak w większości tych myszek z AliExpress. Nie zdarzyło mi się, żeby ta mycha gdzieś tam skoczyła sama w jakimś randomowym momencie, więc na ten moment wszystko działa git. Bateria pięćset miliamperogodzin, co pozwala na grę do stu pięćdziesięciu godzin przy trybie tysiąca herców. Jeżeli macie troszkę więcej herców, na pewno ta mycha będzie troszkę szybciej się rozładowała, chociaż ja gram na niej, ojejku, już chyba około tydzień nawet, od kiedy na niej gram i nie ładowałem jej ani razu i naprawdę też to jest w zupełności wystarczające. Sensor P A W trzy trzy dziewięć pięć, tutaj nie mamy się do czego przyczepić. Odświeżanie do czterech tysięcy herców. D P I dwadzieścia sześć tysięcy, ale oczywiście mało kto z tego korzysta. Czyli w sumie wszystko to, co mycha potrzebuje. Jeżeli chodzi o takie mankamenty, z czym się spotkałem z tą mychą, to oczywiście było to w moim przypadku i zastanawiam się, czy to będzie się powtarzało. Czasami jak wciskałem lewy przycisk myszy i przykładowo trzymałem granat, to albo ten przycisk jest tak czuły i gdzieś na przykład odpuściłem troszkę mocy i mi spadła ten siła nacisku i myszka przykładowo mm, puściła te, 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 tego, ten granat, albo po prostu gdzieś się jakby zrobił dwuklik, że trzymasz włączony lewy przycisk myszy i mimo wszystko jakby myszka widzi, że puszczasz ten klawisz i ten granat ci wylatuje. Miałem taką sytuację chyba dwa razy. Zastanawiam się, czy już można to nazwać jakby mankamentem, ale na pewno będziecie musieli zwrócić na to uwagę, czy tak jest i w waszym przypadku w tej myszce. Na pewno dajcie znak, jeżeli ktoś z was ma, ma, ma z was tą myszkę, czy taką podobną sytuację miał. Jeżeli chodzi o sam komfort użytkowania tej myszki, muszę przyznać, że jest naprawdę perfekcyjnie, jeżeli chodzi o taki rodzaj mychy, jeżeli tak oczywiście można określić, bo naprawdę bardzo fajnie mi się tą mychę trzymało. Grałem na niej, mówię, około tydzień i nie miałem tak jakby żadnego problemu z tym, że gdzieś mi bolał nadgarstek, bardzo przyjemnie się grało. Powiem wam szczerze, że nawet miałem bardzo fajnie wyćwiczoną już pamięć mięśniową, bo gdzieś takie fajne fliki siadały. Jak ktoś był na streamkach, to wie, jak to wygląda. I tak jakby granie dłuższej, dłuższej sesji deathmatcha w zupełności to nie przeszkadzało. No gdzieś tutaj ewentualnie no czuć, jak macie taki mocniejszy chwyt właśnie tutaj boczny, to czuć, że te plastiki są lekko elastyczne. Jeżeli ktoś miał jakieś myszki premium, to prawdopodobnie będzie mu to przeszkadzało. Jeżeli gdzieś tam graliście na jakichś tańszych myszkach, raczej to nie powinno być problemu.
Też jeżeli chodzi o same takie odczucia z tego plastiku, to on jest taki lekko matowy, e, może to jest nawet satyna. W Ajazie on jest tak jakby chyba bardziej świecący, tutaj jest bardziej matowy. Też to fajnie oddziałuje na rękę, nie ma problemu z tym, żeby się gdzieś myszka tutaj wyślizgiwała spod naszego mm, chwytu. Dodatkowo też pamiętajcie, że macie w myszce gripy, więc jeżeli ktoś chciałby sobie jeszcze ten grip poprawić, no to wtedy jak najbardziej może sobie tą mychę obkleić i będzie całkiem spoko. Jeżeli chodzi o wielkość tej myszki, no to zdecydowanie jest znowu to bardzo e, średnia myszka, jeżeli chodzi o wielkość. Jeżeli ktoś ma duże dłonie, no to niestety tutaj palm odpada. Jeżeli chodzi o claw, jest w porządku. Ewentualnie taki fingertip też jest całkiem spoko. Ale no niestety, jeżeli szuka, szukacie myszki, na której położycie całą dłoń, no to niestety nie będzie ona dla was. Pod clawem mi się naprawdę bardzo fajnie na niej grało, więc tutaj daję taką rekomendację, że bardziej ta myszka będzie odpowiednia dla dłoni średnich lub mniejszych, jeżeli gracie palmem, a jeżeli gracie clawem, to tak naprawdę dla dłoni średnich i małych będzie w porządku. Dla fingertipa, no to wydaje mi się, że już bardziej pod takie dłonie mniejsze ta myszka będzie w porządeczku. Jeżeli chodzi o zarządzanie tą mychą, to znowu mamy dwie opcje, podobnie jak to było w przypadku Dareu. Szkoda, że tego nie ma w Ajazie, a nuż widelec może wprowadzą. Mamy tak jakby standardową opcję, czyli pobieracie sobie apkę, instalujecie i możecie sobie zarządzać tą mychą z poziomu aplikacji. No ja niestety nie jestem fanem, może stety, może niestety jest, nie jestem fanem tego rozwiązania i jest jakby opcja do tego, żeby sobie ustawić tą mychę z poziomu online. Oczywiście z pomocą przychodzi co? Reddit. Ziomek tutaj Tempest the Great wrzucił nam informację, gdzie możemy sobie to zrobić online. Wchodzimy sobie na V G N Laba, mamy informację i tutaj kolega, oj, to nie jest to, to jest do pobrania, tu chyba będzie do zarządzania online i jak najbardziej ta opcja jest przeze mnie przetestowana i u mnie to działa. Klikamy sobie tutaj urządzenie, wybieramy naszą myszkę, która jest połączona. A, bardzo ważna informacja. Jeżeli zamawiacie myszkę dongla cztery K, no to będziecie musieli pamiętać o tym, żeby sobie tą mychę sparować z waszym e, urządzeniem. Bo tak jakby ta mycha działa to domyślnie z donglem jeden K. Jeżeli chcecie mieć tego cztery K, to musicie go sobie sparować z waszym urządzeniem. Jeżeli chodzi o parowanie tego urządzenia, to tutaj macie taką opcję jak Pair Tools. Oczywiście ja mam to już zrobione. Musicie wybrać myszkę, musicie podłączyć dongla, wtedy myszka wam się sparuje, wyrzuci wam informację, co musicie dokładnie kliknąć. Miałem z tym problem na początku, więc jeżeli ty kupisz tą mychę i faktycznie też będziesz miał taki problem, musisz to zrobić w ten właśnie sposób. Nie przejmuj się, dasz radę, wierzę w ciebie, kciuki zaciśnięte. Jeżeli chodzi o tą mychę, ona już tutaj jest. Wybieracie sobie tą mychę i już możecie sobie zarządzać tą myszką z panelu strony. Bardzo podobnie jak w Dareu, możecie sobie przypisać funkcję do konkretnych przycisków. Macie ustawienia D P I, możecie tutaj sobie pod mychą zmieniać opcję ustawienia D P I. Ja oczywiście tą opcję ustawiam sztywno na osiemset. Performance settings, czyli ustawiacie sobie D P, y, herce. Ja oczywiście herce ustawione na dwa tysiące. E, Move Synchronization jest to po prostu bardziej płynny ruch, jeżeli chodzi o tą mychę. Fajna opcja.
Angle snapping tego nie używamy, bynajmniej w C S-ie. Po prostu chodzi o to, że jeżeli robicie jakieś proste ruchy, to myszka zawsze dąży do tego, żeby nie było takich odchyłów, tylko stara się to zrobić w, w fajny, prosty ruch. No ja uważam, że jest to zbędne, tym bardziej, że czasami może to was tylko i wyłącznie zmylać, bo gdzie chcecie zrobić myszką w dół, ona będzie wam jechała prosto. Nie mówię, że to dokładnie tak to działa, ale tak, ee, tak to mogłoby wyglądać. Performance mode, mm, czyli większa wydajność, to też zawsze zaznaczamy. Range mode, czyli że jak jesteście gdzieś daleko, to możecie, nie wiem, z salonu sobie kompę, machać myszką przy kompie. Nie wiem w sumie po co to, ale Chińczycy są najlepsi w takim wymyślaniu. Ripple Correction, mm, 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 mm. Chyba tylko właśnie takie eliminuje jakby skakania, jeżeli chodzi o liczbę herców, czyli jak ruszacie szybciej, to wiadomo, że te herce wam wzrastają, a jak ruszacie wolniej, to gdzieś te herce wam e, spadają i raczej to dąży do tego, żeby to wszystko wyrównać, żeby nie było takich ścinek. E, wysokość L O D ja gram na jednym milimetrze, czyli nie musicie podnosić myszki wysoko, żeby zrobić ruch. Podnosicie nisko, wracacie i git. A czasami jak macie wysokie, wysokie L O D, to podnosicie myszkę i sensor wam łapie i gdzieś wasz model przykładowo się rusza. Po jednej minucie myszka mi się wyłącza. Mm, to jest chyba Increasing the anti-shake delay improves the stability of the keystrokes. Z tego co rozumiem, to chyba po prostu to, że jest jakby opóźnienie między klikiem e, kolejnym. Mm, tak mi się wydaje. No i ustawienia oświetlenia, ja tego nie używam. Pozostałe, czyli możecie sobie sparować to urządzenie i ewentualnie przywrócić wszystko do domyślnych. My tego nie robimy. Przejdziemy sobie jeszcze, moi drodzy, standardowo do sprawdzenia, czy te herce oczywiście działają. Zaczynamy sobie od tysiąca herców, mouse H Z checker. Wchodzimy sobie na stronkę, tysiąc herców, jak najbardziej jest w porządku, wszystko jest stabilne, nawet widzimy, że jest bardzo fajnie zlokowane, bo powyżej tysiąca herców nam to nie przechodzi. Ustawiamy dwa tysiące, myszka znowu osiąga maksymalnie dwa tysiące herców, no okej, teraz przeskoczyłem na dwa tysiące pięć, ale znowu te wartości są naprawdę bardzo wysoko i są naprawdę bardzo stabilne. Mm, I cztery tysiące herców. Uh, okej, widzicie nawet, że jest, jest jakaś rekomendacja od producenta, a to ciekawe. Nawet była informacja o tym, że to bardziej kompa obciąża. No i te cztery tysiące herców znowu jest stabilne. Powiem wam, że cztery tysiące herców jeszcze nie grałem na tym, ale może kiedyś się skuszę z ciekawostek, jakby to wyglądało. Więc też to wszystko działa naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Starałem się, aby ten materiał był troszkę krótszy, bo tak przeglądałem te ostatnie odcinki, jakoś tak mi się fajnie gadało, że nawet nie zauważyłem, że te odcinki mają po ponad dwadzieścia minut. <laughs> I przechodzę do podsumowania już, jeżeli chodzi o tą mychę, to naprawdę bardzo przyjemnie się grało na tej myszce. Powiem wam szczerze, że nie chcę mówić, czy lepiej na, na Ajazie, bo to jest tak jakby bardzo podobne, są niewielkie różnice i miałem bardzo duży problem, jeżeli chodzi o wybór, która myszka jakby jak je porównać, no bo nie oszukujmy się, te myszki są naprawdę bardzo bliźniaczo podobne. I zastanawiałem się, co dla nas jest najważniejsze w tej serii. No i uważam, że mimo wszystko dla nas w tej serii ważne jest to, żeby znaleźć myszkę, która naprawdę będzie fajna, będzie w miarę tania. I jeżeli chodzi o V X E R jeden Pro Maxa, no to uważam, że jest to również bardzo udany model, który jest mm, lekko droższy. Lekko? No, te pięć dyszek jest droższa aniżeli Ajazz sto pięćdziesiąt dziewięć Pro. I tutaj będę chciał Was zostawić z taką lekką e, nutką, e, żebyście Wy sami dokonali wyboru. Z tego względu, że Ajazz sto pięćdziesiąt dziewięć no, kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Tak naprawdę możecie go dorwać troszkę taniej. E, I ten Ajazz uważam, że jest bardzo udaną konstrukcją. W bardzo przyzwoitej cenie. Nawet bym powiedział, że w super cenie. W R jeden Pro Max jest konstrukcją droższą, która kosztuje no, w okolicach dwustu dwudziestu, widziałem, złotych. No ja niestety za nią przepłaciłem, dałem za nią dwieście siedemdziesiąt złotych. No pewnie sfrajerzyli mnie, żebym zapłacił więcej. No udało mi się, no ale czegoś nie robi dla kochanych widzów, żeby wiedzieli, jakie myszki zamawiać. I te myszki są naprawdę bliźniaczo podobne. Gra się na nich naprawdę bardzo fajnie. No R jeden jest troszkę większa. Więc teraz tak, dla kogo będzie ta myszka? Ta myszka będzie dla osób, które chcą wydać troszkę więcej pieniędzy na sprzęt. Może to zabrzmi głupio, trochę więcej, tak, troszkę więcej. I chcą mieć poczucie, że wydając więcej na sprzęt, będą ten sprzęt mieli lepszy. Brzmi to absurdalnie, ale tak jest, bo jeżeli ktoś by mi powiedział, że ma na wydanie sto sześćdziesiąt złotych, powiedziałbym mu, a ja sto pięćdziesiąt dziewięć. A jeżeli ktoś powiedział, że no, a ja chcę na przykład mam dwieście dwadzieścia albo dwieście trzydzieści złotych, no to weź sobie V X E. I tylko wyłącznie z tego względu, żeby miał poczucie takie, że na myszkę wydał więcej, ale na obu myszkach naprawdę gra się e, przyjemnie i gra się bardzo podobnie. Ewentualnie Ajazz ma chyba troszkę bardziej taki e, pusty klik, jeżeli tak to mogę nazwać, taki bardziej basowy, jeżeli można porównywać klik do, do dźwięku, a ten klik naprawdę jest taki mocno crispy, taki jakby, jakbyście łamali płatki yy, kukurydziane, więc też jest bardzo spoko. No i na plus są tutaj ślizgacze w Ajazie, te ślizgacze są yy, troszkę słabsze, to też trzeba yy, podkreślić, czyli jeżeli chcecie kupić mychę, nie martwić się już o nic, tylko grać, no to V X E, a jeżeli chcecie kupić mychę lekko tańszą yy, i gdzieś tam pójdziecie na kompromisy, że te ślizgacze będą trochę gorsze, no to Ajazz będzie dla Was jak najbardziej w porządku. I teraz ogólna ocena. Uważam, że ta myszka zasługuje i powinna mieć ocenę taką samą jak Ajazz sto pięćdziesiąt dziewięć. Już tłumaczę dlaczego. W pewnych aspektach ta myszka jest lepsza od Ajaza. E, przykładowo ślizgacze, no klik to jest kwestia indywidualna, plastik też, ale też jest akceptowalny i w jednej, i w drugiej myszce, ale cena. Jeżeli porównamy sobie, że myszki oferują praktycznie to samo, ale cena Ajaza kosztuje, cena Ajaza to jest sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu złotych, a ta myszka to jest okolice dwieście dwadzieścia, nawet dwieście pięćdziesiąt złotych, no to tutaj już się robi kolosalna różnica i pod tym aspektem będę musiał, moi drodzy, tej myszce przyznać ocenę osiem i pół. Uważam, że jest to ocena fajna, jest to ocena adekwatna i jeżeli te myszki są na tym samym poziomie, to ktoś może sobie wejść w obie, obie aukcje i zobaczyć, no te myszki są ocenione na ten sam poziom i teraz sam decyduję, co, czy chcę wydać więcej na myszkę, czy chcę wydać mniej. Obie myszki są spoko, na obu myszkach może grać tak samo, więc tutaj daję e, swoją rekomendację. Różnica tak naprawdę tylko i wyłącznie ceny. E, I w sumie tyle. Ja Wam ogromnie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że wszystkie myszeczki możecie u mnie wygrać na kanale. Wystarczy, że zostawicie jakiś znak po sobie, komentarz, subskrypcję, lajka. Będę naprawdę ogromnie wdzięczny. Wpadajcie do mnie na Discorda, wpadajcie na Twitcha. Tam też na Twitchu codziennie te myszki są testowane. Więc y, V X E ląduje do pudełka, będzie do zgarnięcia w... Y, wydaje mi się, że chyba na koniec tego zrobimy kolejne losowanie. Wszystkim zwycięzcom, y, które, którzy wygrali Ajazy, gratuluję. I co? Zapraszam wam teraz, was teraz na ostatni teścik z gry i życzę wam miłej niedzieli.
Losing all patience, I'm calling you out. Tasting the bitterness you left in my mouth. Wasting my time and taking it back. Let you go too long, riding the wrong track. Uh, uh, losing all patience. I've been, I've been, I've been running, but I can't no longer. I've been struggling while you get stronger. Take it away, you will get this greatness. I'm containing, I can't be suppressed. I've been running, but I can't get weaker. I've been struggling to hear you speak up. Take it over, you won't get this greatness. I'm containing, I can't be suppressed. Containing, I can't be suppressed. Containing, I can't be suppressed. Oh, I let you down again. I ain't spending my whole life trying to make you proud again. I ain't tryna be no wife, I can't spend another day looking for your eagle eyes, go lie with another foreign child just like, like that, mm, like that. Oh, oh, oh. Losing my patience. I've been running, but I can't no longer. I've been struggling while you get stronger. Take it over, you will get this greatness. I'm containing, I can't be suppressed. I've been running, but I can't get weaker. I've been struggling to hear you speak up. Take it over, you won't get this greatness. I'm containing, I can't be suppressed. I'm containing, I can't be suppressed. I'm containing, I can't be suppressed.